Co prawda odcinek szósty ślubu od pierwszego wejrzenia był w piątek, a dzisiaj mamy poniedziałek, więc trochę przeterminowany ten film, no ale lepiej późno niż wcale, a za nami już nie tylko śluby nowych par, ale także i wesela. Chociaż oglądając te przyjęcia w namiocie na trawie, po której panie wraz z panną młodą musiały chodzić w tych weselnych obcasach, z których z pewnością co i rusz wbijał im się w trawnik, bo T V N tnąc koszta nie zainwestował nawet w podesty, już w ogóle nie mówiąc o krzesłach dla gości. Pomyślcie sobie, idziecie na wesele, w tej weselnej kreacji i niewygodnych butach, które owszem wiecie, że będą do tańczenia, ale jak się zmęczycie, to przecież usiądziecie. W końcu trzeba coś zjeść i wypić, jak się jest na weselu, ale nie, nie, tutaj tak nie było. Zamiast wesela było standing party z jednym stołem z kieliszkami i chyba przekąskami, chociaż nie widziałam, żeby ktoś tam jadł, żeby tak gości głodzić. Podobno w poprzednich sezonach dobierane pary miały prawdziwe wesela, na sali, z jedzeniem i piciem, a tutaj niby, że COVID to można ciąć koszta. Namiot za trzy tysiące, mały torcik i nara. W każdym razie wesela poza jednym, a były trzy, były całkiem udane, co było nie da się ukryć dosyć zaskakujące. W sensie jeśli chodzi o Macieja i Laurę, to nie mieliśmy wątpliwości, bo to widać od razu po sposobie, w jaki Maciej na tę swoją żonę patrzył. Widać było w jego spojrzeniu, że dla niego to była ta jedyna i faktycznie patrzył na nią, jakby była najpiękniejszym stworzeniem na ziemi. A Laura wyraźnie to widziała i czuła się przy nim spokojna, sama zresztą to wyznała. Brat Macieja wciąż powtarzał, że jest w ciężkim szoku, bo Maciej przecież w ogóle nic nie mówi i raczej rzadko się uśmiecha czy pokazuje jakieś emocje, a przy Laurze buzia mu się wręcz nie zamykała. Widać było też, że otoczył żonę od początku opieką, nawet buty jej zdejmował, a to był samiuśki początek wesela, kiedy po życzeniach od gości zostali poproszeni o pierwszy taniec. Co prawda ta dwójka wybrała inne piosenki weselne, a Maciej wybrał chyba klasyka jego dekady Farba chce tu zostać. Chociaż ten taniec to akurat nie za bardzo im wyszedł, widać było, że nie tylko Maciej nie umie tańczyć i nie jest to jego pasja, ale też przez dużą różnicę wzrostu bał się, że podepcze Laurę, albo jej sukienkę. No ale nie każdy musi być przecież królem parkietu. Chociaż ogólnie przez całą imprezę byli praktycznie nierozłączni i dużo rozmawiali, w dodatku te rozmowy wyglądały tak, jakby oboje uznali, że to jest prawdziwy ślub, taki na całe życie. Laura opowiadała mu, że będzie mu gotować i żeby przygotował się, że przytyje. Dowiedzieliśmy się też w końcu, kto mówił o synu i faktycznie była to Laura, Choć kiedy puścili tą rozmowę w zwiastunie w poprzednim odcinku pokazali Igę z Karolem. Laurze jednak chodziło o psa i od razu zapewniła Macieja, że od teraz to jego obowiązkiem jest wychodzenie z psem i wynoszenie śmieci. Co ciekawe, dużo się śmieli, a rodzina Macieja była dziewczyną wręcz oczarowana. Może nie tyle nią samą, co efektem, jaki wywołuje na chłopaku. Co ciekawe, wesele Izy i Kamila też wydawało się całkiem spoko. Widać, że Kamil lubi być w centrum zainteresowania i chętnie przejmował mikrofon, żeby wygłosić jakąś dziwną przemowę. Jedną z takich przemów było na przykład podziękowanie dla rodziców, kiedy przyznał, że rodzice zostawili go jako dziecko na skrzyżowaniu, w sensie, że chyba wypadł im z samochodu podczas jazdy, i że kiedyś umył sobie włosy domestosem. Poza tym raczej nie odstępował Izy na krok i nawet wyznał, że mu się podoba, chociaż Iza nawet w rozmowie z nim asekuracyjnie mówiła, że to nie jest tak, że liczyła na to, że będzie kimś, kto jej się wizualnie spodoba i że była na to rozczarowanie, jakim jest Kamil, przygotowana, bo przecież muszą się jeszcze poznać. No ogólnie on był dużo bardziej inwazyjny na tym weselu niż ona, Iza zachowywała w stosunku do Kamila rezerwę, nawet kiedy ją obejmował, przytulał i tak dalej. Wszystko było dodatkowo utrudnione przez wodzireja, który co i rusz naciskał parę młodą na pocałunki. Iza jednak nie chciała, żeby ich pierwszy pocałunek odbył się w obecności wszystkich gości weselnych. No ale się nie udało, bo Kamil w końcu z impetem zignorował jej policzki i pocałował ją w usta na siedem. Ogólnie okazało się, że oboje są bardzo społeczni i mają dużo rodziny i znajomych i że dobrze się czują, kiedy wkoło jest dużo ludzi. Rodzina i znajomi Kamila też zdawali się być pod pozytywnym wrażeniem Izabeli, a jego świadek, który był także jego szwagrem, nawet mówił, że widzi, że Iza się Kamilowi podoba. Najbardziej panna młoda jednak przypadła do gustu ojcu Kamila, który zapewniał ludzi z T V N u, że teraz czeka na ich wnuki, zaś Izabeli obiecywał, że będzie z przyjemnością oprowadzał ją po Dębicy, jak go odwiedzi. Mama Izy również nie wiedzieć czemu była zachwycona Kamilem, który jak przyznała w poprzednim odcinku już od pierwszego wejrzenia zrobił na niej zaskakująco dobre wrażenie. Pierwszy taniec poszedł im dobrze i generalnie widać było, że niechętnie wychodzili z imprezy, którą ewidentnie zakończył T V N. Widać było, że oboje jeszcze chętnie by ją przedłużyli razem z gośćmi weselnymi, którzy niechętnie ich żegnali. Zresztą dla Izy to była już dwudniówka. W samochodzie, który wiózł ich do Sopotu, ich stosunki się zacieśniły i pierwszy pocałunek młodej pary wydawał się być już za nimi. Przy okazji Kamil, nie czekając na okazję, wyznał żonie, że dla niego dom to hotel i bardzo sobie ceni swoje pełne imprez życie. To jest akurat takie świetne wyznanie nowego męża. Izabela słuchała tego z lekką rezerwą, ale to dopiero w przyszłych odcinkach zobaczymy, co tak naprawdę o tym myśli. Najgorszym weselem zdecydowanie było wesele Igi i Karola. Co prawda Iga wyznała, że bardzo podoba jej się Karol i ogólnie była na ślubie i weselu tak podekscytowana i zachowywała się tak nadaktywnie, że podobno widzowie posądzili ją o to, że była pod wpływem czegoś. Nie był to, jak wiemy, alkohol, bo dziewczyna wyznała, że nie pije i nie lubi alkoholu, chociaż mówiła, że niby nie przeszkadza jej, jak inni piją, to ganiała Karola i publicznie zaznaczyła, że ma się nie upić. Mało tego, przyszła i wąchała, co ma w kieliszku. Takie to trochę niepokojące było. Znajomi Igi też dbali o to, żeby mężczyzna nie czuł się zbyt komfortowo, co i rusz wypytując go o wszystko. Niby w żartach pytali, jakie ma mieszkanie, ile metrów, jaki ma kredyt, kiedy zamierza go spłacić i jakie płaci rachunki. Jak na żart to trochę za dużo tych pytań. Przyjaciółki Igi też wciąż zapewniały ją, że tak wiele ich łączy i tak bardzo do siebie pasują, chociaż Karol raczej unikał na weselu swojej już żony. Ona w pewnym momencie też całkiem zniknęła, także była to jedyna z par, która całe wesele spędziła oddzielnie. Już w ogóle nie mówiąc o tym, że nie tylko nie trzymali się za ręce, co cały czas robili Laura z Maciejem, czy nie przytulał jej jak Kamil Izę. Wziął jej numer od jej koleżanki, ale później Karol ją w sumie olał. Trudno było nie odnieść wrażenia, że cała impreza była mocno niezręczna. O ile Iga wciąż mówiła, że jest zachwycona Karolem, to mąż jakoś lakonicznie się o niej wypowiadał. W samochodzie położyli między sobą butelkę z wodą, żeby broń Boże się do siebie nie zbliżyć. Ogólnie jestem zdziwiona, że oni już pierwszej nocy muszą spać razem. Ja rozumiem, że są po ślubie, ale oni się dopiero poznali. To trochę takie przerażające, zwłaszcza patrząc na Igę i Karola, chociaż Iza również nie wyglądała, jakby czuła się całkowicie komfortowo ze wszystkimi czułościami ze strony o sześć lat młodszego gościa, którego przed chwilą poznała. W zwiastunie kolejnego odcinka widać było, że dwie z trzech par spędzały miodowe wakacje nad polskim morzem, zaś Karol z Igą w jakimś gotyckim zamku. Jak myślicie, czy eksperci jednak dobrze ich dobrali?
Czy Iza przygarnie Kamila i zatrudni go na recepcję do swojego salonu, żeby mógł teraz jej dom traktować jak hotel? I czy Iga z Karolem dotrzymają do końca wakacji i czy nie zdążą się nawet wzajemnie odwiedzić? Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze wrażenia po weselach tych trzech par. Tymczasem bye bye.